Witam serdecznie widzów kanału Tajemity. Od razu na wstępie zadamy w naszym filmie pytanie, kto nie lubi przerażających historii, zwłaszcza jeśli są owiane tajemnicą i przedstawiają nawiedzony zamek i dziwne postacie w nim mieszkające, które odpowiadają za przerażające dźwięki wydobywające się z podziemi. Prawie każdy lubi odrobinę adrenaliny i strachu, ale sprawy mają się zupełnie inaczej, gdy legenda zmienia się w historię. Otóż taki straszny zamek znajduje się u naszych sąsiadów, Czechów. Przecięty przez Wełtawę zamek Houska jest właśnie jednym z takich strasznych zamków, które od zawsze kuszą miłośników tajemnic i zjawisk paranormalnych. Z zamkiem Houska wiąże się wiele tajemnic. Pierwszą i najbardziej nurtującą jest to, dlaczego zbudowano go w miejscu bez znaczenia strategicznego i bez źródła wody, z dala od wszelkich szlaków handlowych. Nikt tak nie robił, no chyba że chciał coś ukryć przed ludźmi. Kolejną zagadką, która zmusza do zastanowienia się, jest zachowanie mieszkańców z pobliskich okolic. Oni zawsze unikali kontaktu z zamkiem. Co było i jest tego powodem? Dlaczego na wewnętrznym dziedzińcu zamku znajduje się tak wiele martwych ptaków? Jaki cel przyświecał budowniczym tego zamku, który powstał w miejscu od wieków pokrytym nieprzeniknionym ciemnym lasem, nie nadającym się nawet do polowań, bez pobliskich granic i szlaków handlowych do obrony? Dlaczego szwedzki przywódca najemników, postać arcyzła i czarny mag Oronto, postanowił uczynić ten zamek swoim domem i laboratorium w tysiąc sześćset trzydziestym dziewiątym roku? Co tam robił? Jakie rytuały czarnej magii uruchomił? Co sprowadził do tego świata, co przeraziło miejscowych chłopów do tego stopnia, że w końcu wzięli do rąk cepy, widły, kosy i go zamordowali? Dlaczego podczas drugiej wojny światowej zamek został zajęty przez tajny okultystyczny oddział S S, który podlegał tylko samemu Himlerowi, skoro jego lokalizacja nie miała absolutnie żadnej wartości strategicznej? To tylko niewielka ilość pytań, które wyłaniają się z mroków historii tego zamku. Rzeczywiście, Zamek Houska od dawna jest miejscem, które budzi poczucie strachu i tajemniczości i które rodzi więcej pytań niż prawdziwych odpowiedzi. Jednak odpowiedzi te mimo wszystko są nieliczne i w większości oparte na przypuszczeniach i tylko badacze tajemnic i niewątpliwie pewni tajemitonauci są w stanie bardzo dokładnie przeanalizować zamek Houska i wyciągnąć choć przybliżone wnioski związane z jego posadowieniem i funkcjonowaniem w machinie czarnej magii. Warto zapoznać się pokrótce z historią tego zamku.
Na zalesionym wzgórzu wzniesionym na skraju wapiennego urwiska stoi zamek Houska. Ta starożytna kamienna budowla od wieków cieszyła się niesłabnącą sławą. To wczesnogotycki zamek, czterdzieści siedem kilometrów na północ od Pragi w Czechach. Jest to jeden z najlepiej zachowanych zamków tego okresu. Do godnych uwagi cech zamku należy przede wszystkim gotycka kaplica, zielona komnata z późnogotyckimi malowidłami oraz salon rycerski. Zamek został pierwotnie zbudowany w trzynastym wieku w latach tysiąc dwieście pięćdziesiąt trzy do tysiąc dwieście siedemdziesiąt osiem za panowania Otokara drugiego. W latach tysiąc pięćset osiemdziesiąt cztery do tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt przeszedł modyfikację w stylu renesansowym, nie tracąc nic ze swoich cech fortecznych. W osiemnastym wieku przestał pełnić funkcję rezydencji szlacheckiej i popadł w ruinę, zanim został odnowiony w tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku kupiła go księżniczka Hohenlohe, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku za czasów Pierwszej Republiki kupił go prezydent Skody Józef Szymonka. Od dwa tysiące dwudziestego roku jest własnością jego potomków. Zamek przyciągał i przyciąga nadal do siebie ludzi parających się okultyzmem lub też chcących wyjaśnić w sposób naukowy zachodzące na zamku zjawiska paranormalne. Po wejściu do Czechosłowacji w czasie drugiej wojny światowej oficjalnie Wehrmacht zajmował zamek do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Jednak wpływ na to, co się w nim działo, miała pewna grupa Czarnej Gwardii Hitlera, wchodząca w skład organizacji Ahnenerbe, która podlegała bezpośrednio Himmlerowi. Pewne ślady i dowody wskazują na to, że niemieccy naziści przeprowadzali na zamku eksperymenty z okultyzmem. Jedno ze źródeł informacyjnych twierdzi, że w zamku znajduje się wiele artefaktów z okultystycznymi powiązaniami. Inne źródło podaje, iż miejscowi ludzie uważali, że naziści wykorzystywali do swoich eksperymentów piekielne moce, te same, które dawno temu przywoływał już wspomniany na samym początku filmu szwedzki dowódca najemników Czarny Mag Oronto. Same legendy otaczające zamek Houska są starsze niż on sam. Václav Hajek opowiada legendę, a w zasadzie historię dziwnego pęknięcia na szczycie wapiennego urwiska niewyobrażalnie głębokiej dziury w ziemi, która jest, jak mówi się tutaj od czasów czarnego maga Oronta, źródłem mrożących krew w żyłach odwiedzin. Miejscowi nazywali bezdenną jamę dziurą do piekła, a wieśniacy unikali zbliżania się do niej po zmroku. Wierzyli bowiem, że dziwne stworzenia, pół zwierzęta i pół ludzie, wychodzą z tej dziury, nazwanej później portalem, by zabijać zwierzęta gospodarskie i siać spustoszenie w nocy. Wierzyli również, że każda osoba przechodząca w pobliżu miejsca była zagrożona porwaniem i przemianą w coś nieludzkiego żyjącego pod ziemią.
Badacze wiedzy hermetycznej uważają, że ten zamek stanowi jedną z bram do piekła, a raczej pieczęć na wejściu do piekła, która została zbudowana, aby uniemożliwić demonom uwięzionym na niższych poziomach przedostanie się do reszty świata. Zabieg stosowany przez chrześcijan szczególnie w starożytnych miejscach mocy i czakramach ziemi, Wawel, Ślęża i wiele innych miejsc i wzgórz oraz samych szczytów w Polsce zostało w ten sam sposób potraktowanych. Od początku dwa tysiące dwudziestego roku zamek jest otwarty dla zwiedzających. Turyści mogą zwiedzać kaplicę z blaknącymi freskami i malowidłami ściennymi, w tym zdjęciami demonopodobnych postaci i zwierząt podobnych do ludzi. Co mówią legendy na temat celu budowy zamku Houska? Legenda głosi, że celem budowy tego zamku było powstrzymanie złych stworzeń przed dręczeniem mieszkańców. Uważa się, że zamek strzeże bramy do piekła prowadzącej przez studnię bez dna. Miejscowa ludność nalegała, aby zasypać bezdenną jamę kamieniami, aby pozbyć się złych duchów i żeby żadne zło stamtąd nie wyłaziło. Wieśniacy próbowali wypełnić dziurę kamieniami, ale dół połknął wszystko, co wrzucano do niego, bez widocznego efektu. Ale jak to chłopi zawzięli się okrutnie i zwozili wozami kamienie przez kilka dni na wielką kopę przed dziurą. I potem je tam wszystkie zwalili. Nic to nie dało. Kamienie wpadły do dziury i przepadły w niej nawet bez żadnego odgłosu. Chłopi po niepowodzeniu postawili przykryć to miejsce grubymi kamieniami, płytami i zbudowali na nim kaplicę. O dziwo, mury zamku były zawsze wilgotne nawet podczas strasznych przeciągów. Ponieważ został wybrany jako rezydencja przez nazistów podczas drugiej wojny światowej, chłopi nabrali stuprocentowego przekonania, że zły duch tego miejsca jest oczywisty, a Czarna Gwardia Hitlera z trupimi główkami na czapkach nie przez przypadek zwoziła jakieś dziwne urządzenia i instalowała je gdzieś w podziemnych częściach kaplicy. Uważa się, że kaplica zamkowa została specjalnie zbudowana bezpośrednio nad enigmatyczną dziurą piekielną w celu zapieczętowania zła wewnątrz dołu i uniemożliwienia mu przedostania się do świata ludzi. Minęło ponad siedemset lat od zapieczętowania dołu, a goście nadal twierdzą, że słyszą nocne drapanie złych stworzeń z niższych pięter. Uważa się, że słychać również chór krzyków spod powierzchni. Jest to zastanawiające. Kolejny chór krzyków wydobywający się spod ziemi. Bardzo ciekawe.
Wielu obserwatorów zwraca uwagę na to, że większość szklanych okien zamku Houska jest fałszywa, ponieważ za szklanymi oknami stoją solidne ściany. Po drugie, zamek nie ma źródła pożywienia ani wody, co oznacza, że zamek nie został zbudowany w celu zamieszkania. Co potwierdza niejako charakter pieczęci zamku nad okrutnym złem? Otóż jest tu bardzo dziwny fakt, kierujący się w stronę kwadratowej konstrukcji zamku, która została zbudowana w trzynastym wieku. Prawie osiemdziesiąt procent obrony zamku jako warownej twierdzy skierowana jest do środka zamku. Nie na zewnątrz, lecz do środka, w kierunku wewnętrznego dziedzińca konstrukcji, jakby w oczekiwaniu na zmasowany atak czegoś, co mogło się wydostać z zapieczętowanej dziury. Współcześni budowniczy, zarówno ci zawodowi, jak i amatorzy, jednocześnie twierdzą, że budowla i cały zamek nie wygląda tak, jakby zamek został zbudowany po to, by trzymać wroga na zewnątrz w dystansie, ale raczej po to, by coś z wnętrza nie wydostało się na zewnątrz. Co rzuca się jeszcze w oczy, to to, że nie ma schodów prowadzących z wyższych pięter zamku na dziedziniec. Po co ucina się komunikację? Chyba po to, żeby się odizolować. W starych zapisach archiwalnych odnalezionych w kaplicy jest zapis pewnej strasznej historii. Zła historia zamku była tak rozpowszechniona, że w celu rozwikłania tajemnic rzekomej bramy do piekła, książę potężnego klanu Duba zaoferował pewnemu schwytanemu więźniowi pełne ułaskawienie za jego zbrodnie, jeśli zgodzi się zejść do bezdennego dołu na końcu liny, zbadać co jest na dole i wyjść z powrotem, opisując co tam widział. Biedny więzień od razu zgodził się na propozycję, ale po zejściu na sporą odległość do otworu zapadła długa cisza, a następnie skazany zaczął niekontrolowanie krzyczeć z głębi ziemi. Kiedy ludzie księcia wyciągnęli skazańca z powrotem na powierzchnię, stwierdzili, że jego włosy stały się zupełnie białe, a on postarzał się nagle, jakby ktoś w ułamku sekundy zamienił go w starca. Jego zachowanie wskazywało na to, że oszalał. Po kilku dniach zachorował na tajemniczą chorobę, umierając w konwulsjach, plując dookoła krwią. Zapisy mówią, że eksperyment został powtórzony przez księcia więcej niż jeden raz, z tymi samymi wynikami za każdym razem. Pojawiająca się biel włosów jest tutaj znacząca. Jest też legenda mówiąca o tym, że podczas budowy zamku budowniczowie byli narażeni na bezpośredni kontakt z bestiami. Do walki z nimi w obronie budowniczych przystąpili rycerze w poświęconych zbrojach i z poświęconymi mieczami. Opowiadano wówczas, że hybrydy zwierzęco-ludzkie wypełzły z diabelskiej dziury, a w pobliżu zamku latały ciemnoskrzydłe stworzenia z innego świata.
Dzisiaj zamek nadal strzeże wejścia do dziury diabła, a wszechobecny biznes i badacze z gadżetami typu mierniki pola elektromagnetycznego starają się na historii zamku zbić fortunkę, a przynajmniej włączyć go do swojej kolekcji noszącej nazwę Miejsca, w których byłem. I tak seria Travel Channel obejmowała kilka miejsc w sezonie drugim. Odcinek czwarty tego cyklu to Zamek mówiący, że chroni portal do piekła. Zamek Houska został wykorzystany również w jednym z odcinków Ghost Hunters na antenie Sci-Fi w dniu dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dziewiątego roku. Był również podstawą do powieści graficznej Doctor Who Herald of Madness, która rozgrywała się w zamku Houska i została po raz pierwszy opublikowana w Doctor Who Magazine. I już by się wydawało, że choć może trochę tajemnica zamku zostanie odsłonięta, kiedy to francuski zespół badaczy zjawisk paranormalnych R I P podjął się zbadania zamku w dwa tysiące trzynastym roku. Jednak szybko okazało się, że całe zamieszanie było zrobione pod ich nowy odcinek The Hell Gate, odcinek trzeci, sezon drugi. Cóż, chcąc zrozumieć to, co się dzieje na zamku, trzeba najpierw skierować swoją uwagę na czarnego maga Oronta, a potem na oddział S S przebywający w tym zamku. To może wiele powiedzieć na temat siły zła, jaka została uwięziona w zamku Houska.